Cześć, witam na kanale Knife Division. Ja się nazywam Łukasz, a dzisiaj będzie mityczne stworzenie. Co to za folder? S R M Unicorn. Zapraszam. Tak się prezentuje nasz jednorożec z takim tutaj rogiem, czyli głownia typu trailing point, czyli czubek noża wystający ponad linię grzbietu. Całość wykonana z tytanu, jest to frame lock, tutaj dodatkowo z stalową wkładką. Taki maluszek, ale z bardzo przyjemnych materiałów, bardzo lekki przede wszystkim, bo mamy tutaj nóż, który ma czterdzieści dziewięć gramów. Tak, nie przesłyszeliście się, czterdzieści dziewięć gramów, no ale jednocześnie jest też dosyć małym nożem, bo ma szesnaście i pół centymetra, kiedy jest rozłożony, co zresztą widzieliście na specyfikacji. Dosyć premium materiały, to w sumie drugi taki maluch od S R M, który, który możecie jakby od tej marki kupić. Jeden to jest, y, Asika Mini, którą też recenzowałem na kanale, no i drugi jest właśnie ten mityczny, mityczny jednorożec. Mechanika nie jest zła, nawet powiedziałbym, że nie jest zła. No klika, klika bez problemu. Y, Z frame'ami jest tylko to, że problem, że trzeba jakby uważać pod tym względem, że czasem człowiek siłuje się sam ze sobą, bo otworzył sobie nóż, popracował sobie, a teraz by go chciał sobie zamknąć i sam sobie tutaj tymi paluchami go dociska, a jednocześnie kciukiem go próbuje otworzyć. No i dochodzimy do takiej kuriozalnej sytuacji, że, że co on tak trzyma? No, no tak trzyma, bo sam go sobie tak dociskasz. Rzecz druga, niestety nie przełożymy klipsa na drugą stronę. Znowu mamy sytuację, w której nóż jest tylko dla osób praworęcznych, ale tutaj już jest o tyle fajne to, że jak widzicie, śrubki mają, są naprawdę płaskie, więc nie będą nam się w żaden sposób zahaczać o gdzieś tam kieszeń spodni. Klips z jednej strony jest, sam klips jest jakby deep carry, ale jednocześnie jest dosyć nisko osadzony, więc taka, o tak bym pokazał, o taki, taki dzyndzel nam będzie z kieszeni wystawał, więc z jednej strony jest klips deep carry, <laughs> ale nie do końca spełnia swojej funkcji. Nóż, jak widzicie, ma bardzo mocno powycinane okładki, dzięki temu też, y, stąd też jego waga, te, te, te czterdzieści dziewięć gramów. Taki, bym powiedział, taki elegancki, taki jak ktoś naprawdę liczy każdy gram, szuka czegoś małego, może jakaś pani czegoś szuka, jednocześnie czegoś eleganckiego, to wydaje mi się, że, że to może być bardzo ciekawy wybór. Stal sto pięćdziesiąt cztery C M, tak naprawdę ulepszona czterysta czterdzieści C. Bardzo fajna stal, stal nierdzewna, agresja jakaś tam nawet jest, ostrość trzyma też całkiem przyjemnie.
Ja osobiście tą stal, tą stal lubię. Ergonomicznie dla mnie, <laughs> no wiecie, że średnio, no te cztery, ale o dziwo, te cztery palce się mieszczą, jak się dosyć mocno do siebie przytulą, wtedy blokują nam się tak jakby o tą, nazwijmy sobie to tak kolokwialnie, dupkie. Tutaj o, tu się ściska mały palec, palec wskazujący blokuje nam się o flipper i nawet jakoś to siedzi, ale też pamiętajmy, to nie jest jakiś, że tak powiem, typowy robol, no ma szesnaście i pół centymetra, już nie przesadzajmy. Jest zrobiony jimping i tutaj jimping jest bardzo przyjemny, jest taki delikatnie ostry, nie jakoś nieprzyjemnie ostry, więc kciuk ma pod niego bardzo przyjemne podparcie i jest, uważam, naprawdę nieźle. Osobiście chyba przyczepiłbym się trochę, o, to jest właśnie to, o czym mówiłem. mówiłem. Yy, może ociupinę przyczepiłbym się, nie, to moja wina, przepraszam. Yy, ociupinę może bym się przyczepił do mechaniki, bo z jednej strony, no proszę, no ja sobie sam to robię właśnie, to jest właśnie, <laughs> to jest dokładnie to, o czym powiedziałem, że sobie sam, sam ze sobą się siłuję. Nie mówię, że jest zła, ale wydaje mi się, że mogłaby być lepsza, tym bardziej, że no nóż jest na łożyskach, więc aż by się prosiło, ale jednocześnie głownia jest malutka, jest, jest jednak dosyć wąska ta głownia mimo wszystko, więc tutaj nie ma też wagi jakby tego, tej, tej głowni, żeby to miało jakoś naprawdę Bóg wie jak pracować. Ale ogólnie jest całkiem, całkiem przyjemny. Tyle na jego temat. Zobaczmy sobie, jak jest naostrzony, jak będzie trzymał tą ostrość po jakimś tam krótkim teście. No i tyle. Dobra, to jedziemy. No to standardowo, najpierw test kartki. Uuu. Ale naostrzony jest bardzo przyjemnie. To jest też fajne, że jak się... O, no <laughs> pochwaliłem go standardowo. Jak się tnie i się przeciąga, to jeszcze jest spory zapas tej głowni. Więc jak się przeciąga i tam jeszcze jest, jeszcze jest ta krawędź, jeszcze jest czym chlastać. Jak widzicie, idzie całkiem ładnie. A już nie. <laughs> Co się dzieje? O. Goli? Gdzieś tu. Tu by my zobaczyli. O. Nie, no kłaki zgolił. Dobra, teraz sobie sprawdźmy, pociachajmy sobie trochę karton, to już Wam przyspieszę i wrócimy znowu do papieru. Tutaj jak widzicie, karton dodatkowo jeszcze jest oklejony taśmą, także nóż będzie miał trochę niekorzystne warunki, będzie miał trochę ciężej, no ale o to chodzi, żeby sprawdzić, jak to jest w robocie.
Dobra, coś tam pociachał, to też nie jest jakiś Bóg wie jaki robol, ale zobaczmy sobie, jak poszło hartowanie samej tej stali. O Jezu, głownia cała z kleju, dajcie mi chwilę, idę ją trochę ogarnąć. Ok, głownia czysta, zobaczcie sobie, ciach, elegancko. Dobra, wróćmy do kartki i jak idzie? Proszę bardzo. Wiadomo, nie napracował się też, ale <laughs> dlaczego? Tu idzie elegancko. Tak naprawdę tu jeszcze warto zaznaczyć to, że trochę krawędź mogła dostać po dupie od tego kleju i ona tak naprawdę może jeszcze być trochę brudna. Mo-, mo-, mogło się zdarzyć tak, że jednak trochę niedokładnie ją przetarłem. Nie, ale myślę, że mimo wszystko nie, jest ok. Ok, a tu? Czy Włochy? Nie, no Włochy też ściąga. Znaczy się ostry. Także tak, tak moi kochani prezentuje się tenże jednorożec. Co o nim tak podsumowując? Dla mnie ergo zdecydowanie nie, <laughs> zdecydowanie nie mój target. To już taki nożyk z materiałów premium. Tutaj więcej trochę roboty ktoś w niego włożył, więc niestety do trzech stówek go nie dostaniemy. Kosztuje niedużo więcej, więc wydaje mi się, że jeśli, jeżeli komuś bardzo się podoba, to warto tam te, te, tą, tą stóweczkę już tam się szarpnąć i dorzucić. Jak dla mnie, no kompletnie nie mój target. Fajnie, że tytan, coś nowego w postaci trailing pointa, bo to jednak rzadko kiedy się zdarza. No i lekki, to zdecydowanie, na pewno jest lekki. Także to tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzu, co Wy sądzicie o tym jednorożcu. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, o dzwoneczku, o łapce w górę. Nie zapomnijcie o sklepie Camo Shop, gdzie możecie kupić rzeczy Knife Division. A my, jak zwykle, widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!